Dobrze, wszyscy głodni, więc postaram się zdążyć. Tym bardziej, że temat bardzo przyjemny. Perspektywy rozwoju infrastruktury lotniskowej na Mazowszu do roku 2035. Nazywam się Marcin Danił, Polskie Porty Lotnicze. Zarządzamy lotniskiem Chopina, tak dla przypomnienia, lotniskiem w Radomiu, jeżeli chodzi o Mazowsze, lotniskiem w Zielonej Górze, jeżeli chodzi o kraj. No i jesteśmy udziałowcem lotniska w Modlinie, jak również większości lotnisk w Polsce, ale to są udziały mniejszościowe. Zaraz, okej, tu wszystko mam ładnie napisane. Dobra. Na początek trochę o tym, jak się rozwija lotnictwo, czyli świat 2019 to było 2,5 miliarda pasażerów. Europa, świat to był 10 miliardów, znaczy 9,5. Polska 2024 60 milionów pasażerów, wzrost w stosunku do roku 2019 22, natomiast do zeszłego roku to jest 15% i to jest jeden z najwyższych wskaźników wzrostu w Europie. Średnia europejska to jest 4%, więc co do zasady gonimy świat. Wpływ na gospodarkę to jest 851 miliardów euro. Tyle generują PKB branża lotnicza i lotniska w Europie. W Polsce to jest 14 miliardów euro, 60 miliardów złotych, gdybyśmy tak chcieli przeliczyć po 4,2, 500 tysięcy miejsc pracy, więc branża się rozwija. Wróciliśmy do ruchu po pandemii 2019, dlatego często porównujemy, bo to był ten rok pełny przed pandemią i wskaźniki, prognozy mówią, że zatrzymamy się na poziomie, my Polacy, 10-13% przez najbliższe lata, a potem to będzie już takie równanie do Europy, czyli do tego wskaźnika 5-6%. Okej, to przechodzi. Dobrze, lotnisko Chopina. W zeszłym roku 21 milionów pasażerów, w tym roku 23,5. Zakładamy wzrost pomiędzy 13 a 15%. Lotnisko w Modlinie, no, w tym roku może te dane nie będą najlepsze. Najlepszy rok to był rok 2023, to było 3,4 miliona pasażerów. 2024 niestety spadek. No, wynika to z z negocjacji umowy z Ryanairem, który zmniejszył ofertowanie. Lotnisko Warszawa-Radom, nowe lotnisko w tej skali. 112 tysięcy pasażerów w 2024 roku, w tym planujemy, żeby tutaj za dużo nie powiedzieć, żebyście mnie nie rozliczali, no ale powiedzmy 120-130 tysięcy pasażerów. Tam struktura jest bardzo prosta, głównie ruch czarterowy, ale też mamy nowości. Barcelona ruszyła niedawno, bardzo duży, bardzo duży load factor, 3 razy w tygodniu, więc zapraszamy. Niedaleko. Trochę o modernizacji lotniska Chopina. Dzisiaj przepustowość wyczerpała się tak naprawdę, jeżeli chodzi o piki, bo jak wiecie, lotnisko, wiecie Państwo, lotnisko działa nierównomiernie, nieliniowo, ten ruch się rozkłada, tylko tak naprawdę mamy do czynienia z pikami. Jest ten pik poranny, jest przedpołudniowy, wieczorny i nocny. I pik poranny jest już zapchany, tak naprawdę nie jesteśmy w stanie już oferować nowych slotów, natomiast gdzieś tam jeszcze możemy upychać. Zeszły rok, jeżeli chodzi o przepustowość, jeżeli chodzi o, to już mówiliśmy, to było te 21 300, dzisiaj mamy 23,5, więc tak naprawdę to jest już niemalże ta przepustowość wyczerpana. W związku z tym podjęliśmy decyzję o modernizacji lotniska Chopina. Cel jest taki, żeby nie utracić na rzecz innych lotnisk, szczególnie zagranicznych pasażerów, które chcą latać z Polski, bo jak wspominaliśmy, ten wzrost rok do roku jest bardzo duży, to jest te 15% i ten trend zostanie utrzymany przez najbliższe kilka lat. Czyli jakbyśmy nie rozbudowali, no to ci pasażerowie by szukali innych lotnisk. Lotnisko Chopina, przypominam, że to jest jedyny port w Polsce hubowy, więc tracilibyśmy ten tranzyt, tracilibyśmy ruch międzynarodowy na rzecz innych hubów, nie wiem, na rzecz Pragi, Wiednia i tak dalej, i tak dalej. Więc rozbudowujemy o 15% powierzchnię, czyli ze 165 tysięcy do 189 i głównie to będzie dotyczyło procesora, czyli tego terminala w części operacyjnej i pirsu południowego. To jest mniej więcej 20 tysięcy metrów kwadratowych, tak gdybyśmy chcieli to przeliczyć. Co jest najważniejsze oprócz przebudowy terminala? No stanowiska postojowe, wąski kadłub z 62 do 83 miejsc postojowych to wzrost o 34%, szeroki kadłub z 15 do 24 o 60 to jest ten Jak gdyby te miejsca postojowe, które będzie wykorzystywała głównie, mam nadzieję, flota nowa naszego narodowego przewoźnika i będziemy ofertowali też więcej na czarterach tych podróży dalekich, które są wykonywane poprzez te szerokokadłubowe samoloty typu Boeing 787, czyli kod D i E. Koszt inwestycji miliard. Ładnie brzmi, ale mamy tam rezerwę 40%, gdyby były jakieś nieprzewidziane koszty. No i tak jak mówiliśmy, po modernizacji, czyli w roku 29 w lecie, w branży lotniczej lato to jest koniec marca, ostatni tydzień marca, będziemy gotowi na przyjęcie 30 milionów pasażerów. To jest też z zakładką, powiedzmy 30 do 35 może maksymalnie. I to nam da 52 operacje na godzinę. Więc ta skala będzie duża i to nam zapewni obsłużenie tego popytu, który dzisiaj jest bardzo szybko rośnie. O, tak ta modernizacja będzie wyglądała. Te czerwone miejsca to są pirs południowy i rozbudowanie, tam procesor po lewej stronie. Tak ładnie będą samoloty ustawione w nowej rekonfiguracji i to nam daje 52 operacje na godzinę. Jeżeli chodzi o tą część airside, czyli tą część lotniczą, no to drogi startowe są właściwie przygotowane, drogi kołowania również, więc tutaj żadne dodatkowe inwestycje nie będą wymagane. I oczywiście wszystko, jeżeli chodzi o rachunek ekonomiczny, się spina, mówiąc kolokwialnie, czyli to, co wydamy, zarobimy. Może tak dla przykładu, zysk netto za zeszły rok to jest 600 milionów, 1 600 000 obrotu. W 2029 roku, jeżeli weźmiemy pełny rok, zakładamy miliard zysku i około 2 miliardy 400 obrotów, więc jak gdyby rachunek ekonomiczny jest bardzo prosty. Tak to jest wszystko zaplanowane, żeby poniesione koszty zwróciły się, żeby tak zwane NPV z inwestycji wyszło dodatnie. To taki króciutki jeszcze filmik, jak to będzie wyglądało. Tu zamiast czerwonych są niebieskie kolory.
Krótki, bo było mało czasu. Przyszłość. 2032 lotnisko Chopina przeniesie się do Baranowa. Będzie to lotnisko Chopin 2 albo Chopin bis. Tak się przyzwyczailiśmy to nazywać, bo tak naprawdę to nic innego jak operacyjnie i komercyjnie wszystkie operacje zostaną przeniesione do nowego lotniska w Baranowie. Dużo pytań odnośnie tego, co zrobimy z tym miejscem tutaj. No, koncepcji jest kilka. Na pewno nie będzie to wyglądało tak, że umówimy się z deweloperami i to sprzedamy w sposób niecny. Natomiast plan jest taki, żeby z władzami miasta, z władzami kraju ustalić, co byśmy chcieli tam zrobić. Pierwsza koncepcja to jest część ta lotniska Chopina z jedną drogą startową. Chcielibyśmy, żeby wykorzystywana była na cele lotnicze, ale raczej badawcze, na badanie nowych technologii, na centrum, które mogłoby zajmować się badaniami i rozwojem. Natomiast reszta oczywiście mogła być w jakiejś formule, nie wiem, szkolnictwo, może sport, może również mieszkaniówka. To ta część, która kompletnie nie będzie używana do tej części badawczo-rozwojowej, no ale to są plany na przyszłość. Tutaj na pewno ruch komercyjny nie pozostanie, bo wtedy cały pomysł budowania centralnego portu nie miałby sensu, więc ten ruch będziemy stąd wynosić. W związku z tym myślę, że będzie tutaj miejsce do popisu dla wszystkich planistów, urbanistów. Będzie bardzo fajny, bardzo dobrze skomunikowany teren do wykorzystania. Trochę o lotniskach na Mazowszu jeszcze. Chcielibyśmy, może słowem wstępu, lotnisko, Centralny Port Komunikacyjny jak gdyby nie będzie wchodził w, jeżeli chodzi o sprawy konkurencyjne, w drogę portom regionalnym. To będą dwa różne modele biznesowe. Centralny Port Komunikacyjny to będzie ruch tranzytowy, ruch hubowy, który dzisiaj lotnisko Chopina, tak jak mówiłem, jako jedyne obsługuje, plus ruch dla Mazowsza, Warszawy i to będzie głównym zadaniem lotniska centralnego. Natomiast lotniska regionalne będą robiły to samo, co robią dzisiaj, czyli obsługiwały ten lokalny teren. Dzisiaj nikt nie chce jechać do Warszawy, żeby sobie polecieć do, nie wiem, do Paryża, bo każdy port regionalny większy ma połączenia z Paryżem, nawet Radom.
Czy do Barcelony też zapraszamy, też był Rzym z Radomia, więc można sobie polecieć. Więc te porty regionalne będą się rozwijały w tej samej dynamice, przy czym jak widzimy strukturę ruchu, tam głównie są linie niskokosztowe, linie tradycyjne, które dowożą do swoich hubów. No i mamy przypadki, nie wiem, Krakowa, który jest drugim portem w Polsce, ma również tradycyjne na Bliski Wschód, do Stanów Zjednoczonych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta struktura głównie, mówię o trendach, ona pozostanie taka lokalna i te porty się będą rozwijały również na Mazowszu. Port w Modlinie jest doskonałym portem, jeżeli chodzi o obsługę tego ruchu niskokosztowego, dzisiaj głównie Ryanair, ale on ma wszelkie ku temu możliwości, żeby oprócz Ryanaira był ten ruch czarterowy, ten tańszy, ten budżetowy i pewnie inne linie niskokosztowe, jak gdyby nie chcę tu mówić, z jakimi liniami rozmawiają władze portu. Więc lotnisko w Modlinie, one jak gdyby przez ostatnie 8 lat było blokowane, jak wiemy, w każdym calu swojego rozwoju. To była blokada polityczna, bo ten port miał być zamknięty, a miał jak gdyby rozwijać się port w Radomiu. No nigdy to się nie uda, bo na siłę się linii lotniczych nie przekona, co widać dzisiaj. Czyli mamy port w Modlinie, który jest zbyt mały i mamy przeskalowany port w Radomiu. No tak się kończy polityka, jeżeli wchodzi ona w biznes. I to było kompletnie nieprzemyślane, wydane miliard złotych nie tam, gdzie trzeba. Jak gdyby nie będę tego komentował, no to jak gdyby tam głupota mogła latać, to by się wzniosło na najwyższe poziomy. Natomiast tak, wracamy do normalności. Modlin 500 milionów. Chodzi głównie o rozbudowanie terminala i wszelkich stref komercyjnych plus parkingi. I to jest rozpisane na takie etapy na kilka lat. Najpierw zaczniemy od terminala i od płyt postojowych, których najbardziej brakuje, a potem będą te dodatkowe rzeczy doklejane. Zakładamy, że tam ruch będzie na poziomie 6-7 milionów i to jest bardzo konserwatywne. Głównie, tak jak powiedziałem, linie niskokosztowe i czarterowe też niskokosztowe, te budżetowe kierunki. Nie wiem, w jakiej to będzie konfiguracji. Dzisiaj port ma bardzo duże problemy, tak jak mówię, więc pewnie będzie potrzebował jakiegoś wsparcia. Oczywiście zgodnego z prawem musimy zrobić test prywatnego inwestora albo test prywatnego wierzyciela i później będziemy mogli o tym dalej rozmawiać. Tu są dokładnie, nie będę zanudzał, ile gate'ów i tak dalej, natomiast głównie terminal i część ta airside'owa w płytach postojowych. Droga startowa, to też chciałbym zdementować, ona cały czas jest w dobrym, dobrym stanie. Jakby ona oczywiście wymaga w części środkowej dodatkowych inwestycji i utrzymywania takiego bardzo skrupulatnego, ale to jest cały czas dobre lotnisko, bezpieczne. Zachęcam cały czas, tam jest 40 czy 50 destynacji. Bardzo dobrze skomunikowane. Również port w Modlinie, przypominam, za chwilę będzie miał połączenie kolejowe.
Okej. Drugie lotnisko, lotnisko w Radomiu. No właśnie to jest ten przykład, że tam mamy terminal w Radomiu, także jeśli Państwo sobie mogli uzmysłowić, na 4 miliony pasażerów, mamy 100 tysięcy pasażerów. Sukcesem tego portu będzie, kiedy osiągniemy tam poziom 400 tysięcy pasażerów, czyli tak naprawdę jest przeskalowane razy kilkanaście razy. Natomiast tak, ten port ma szansę rozwoju oczywiście. Tylko pamiętajmy, że ten port jest dzisiaj traktowany w Polsce jako port regionalny. To nie jest port dla Warszawy. To jest port regionalny dla Radomia, dla Kielc i może małej części Warszawy. Co widzimy? Nawet jak będzie większa oferta, ona powinna być skierowana do regionu i jak gdyby odbywać tak jak na przykład w Zielonej Górze. Głównie ruch czarterowy plus takie kierunki, jak my to nazywamy, pracownicze, czyli Wielka Brytania, Irlandia, Norwegia. Takie w częstotliwości codziennej, żeby pasażerowie z, nie wiem, z tej części Warszawy czy tam z Ochoty, no ten czas dojazdu jest dość rozsądny, natomiast wszyscy, co lądują, w ankietach nam mówią, że nie spodziewali się, że ten port jest tak daleko. To nie wystarczy nazwać port Warszawa-Radom i że to coś zmieni jakąś sytuację. No, Warszawa-Radom ponad 100 kilometrów, więc ten ruch, znaczy ten port jest bardziej skierowany do regionów, a nie dla Warszawy. Natomiast on ma szansę rozwoju. Będziemy starali się tam pobudzić cargo i MRO, czyli serwis samolotów i wszelkiego rodzaju tego typu usługi, które są bardzo ważne dla branży lotniczej i tego też w Polsce brakuje, więc wierzymy, że w przeciągu kilku lat osiągniemy te 400 tysięcy pasażerów i jakieś dodatkowe usługi, które będą ten port utrzymywały na powierzchni, jeżeli chodzi o sytuację finansową. No tam mamy jeszcze wojsko, pamiętajmy, to jest bardzo istotny czynnik. Wojsko szkoli pilotów, więc to lotnisko jest współużytkowane. Rola PPL w projekcie CPK, to widzę, przygotowano mi same ważne, ważne rzeczy. Bardzo ważna i dzisiaj dla nas po modernizacji najważniejszy projekt, jeżeli chodzi o polskie porty lotnicze. 9 miliardów to jest inwestycja w CPK Lotnisko Spółka z o.o. Uzyskujemy za to 49%. Wchodzimy w miejsce francuskiego funduszu i firmy Vinci. I tak naprawdę cel jest taki, żeby polskie porty lotnicze zaangażowały się i kapitałowo, i operacyjnie. Czyli jak gdyby pomysł jest taki, że ci pracownicy, którzy dzisiaj są pracownikami PPL-u oraz ci, którzy będą potrzebni, będą szkoleni w PPL-u, a potem przejdą do pracy w Baranowie. Więc myślę, że bardzo, bardzo rozsądne, bardzo mądre. PPL ma bardzo duże doświadczenie, największe lotnisko w Polsce, dwie krzyżujące drogi startowe, więc jak gdyby no, te zarządzanie, jeżeli chodzi o operacje lotnicze, jest utrudnione, a jakość jest najwyższa. Więc to jest naprawdę bardzo dobry pomysł. Bardzo się cieszymy, że będziemy częścią CPK. Znaczy jesteśmy jako grupa kapitałowa, ale będziemy częścią CPK Lotnisko Spółka z o.o. Może jeszcze trochę się pochwalę, żebyście skalę jeszcze mogli Państwo złapać. 15 czerwca, to niedawno, to rekord, jeżeli chodzi o ilość pasażerów na lotnisku Chopina. 82 tysiące pasażerów, czyli małe miasto odleciało z naszego portu. I wszystko bez żadnych opóźnień. Niedawno prezydencja, dużo większy ruch, dużo większe potrzeby z ustawianiem samolotów, z takimi ad hocami, też bez żadnych zakłóceń lotnisko sobie poradziło. Więc to jest wizytówka tego portu, znaczy tych ludzi, którzy tu pracują, i to jest wielki kapitał, który należy wykorzystać i w CPK, i też w lotniskach na Mazowszu, bo my chcielibyśmy koordynować jednak ten ruch, w sensie rynkowo koordynować, nie poprzez administracyjny podział ruchu, a raczej poprzez dostosowywanie ofert do konkretnych portów i to jest dla nas bardzo ważne. Lotnisko Chopina również to jest cały czas duży udział w rynku, 36%, 36%, 36% udział w rynku, natomiast 76% portu w Krakowie należy do nas, czyli jak sumujemy te dwa porty, to mamy 55% udział w rynku, więc cały czas polskie porty lotnicze to jest bardzo silny, bardzo mocny gracz, już mówiłem o finansach, więc tak naprawdę jesteśmy do tego wszystkiego predysponowani i myślę, że to się uda. Na koniec tylko jeszcze powiem, jakie są terminy modernizacji. 26 to jest, 26 rok to jest skończenie tego etapu projektowego i 26, 28 to są prace budowlane, 29, 30 marca odpalamy nowy port, 52 operacje na godzinę, cichsze, bo są cichsze samoloty, więc ani hałas nam nie zagraża, ani decyzje środowiskowe, więc też tutaj wszystko mamy przemyślane i to sobie będzie bardzo płynnie robione. Także myślę, że już nic nie mam, jeszcze sprawdzę. Tak, o. Dziękuję za uwagę.